Yo, witajcie wszyscy bardzo
Serdecznie!
O, właśnie nowe powitanie Huśka i Dzingisa. Słuchajcie, idziemy na smoka. Jesteśmy tak przygotowani normalnie, że we dwóch byśmy sobie całą drugą wojnę światową wygrali z Huśkiem. Bez najmniejszego problemu.
No mam nadzieję ogólnie. Ogólnie słuchajcie,
Pokażemy im, jak strzelamy? Teraz?
już tylko polewam czarnej wody, bo ogólnie słuchajcie, dostaliśmy poradnik od jednego z widzów. Ja dostałem na fanpage'a, także wielkie dzięki.
No.
Kurczę, nie przeczytam teraz akurat tego, bo zamknąłem już to.
Też ten poradnik dostałem i jest okej. Naprawdę ktoś zadbał o to, żebyśmy z nim wygrali. Ale zobaczcie, jak to strzela.
Ale, aż znajdę,
Widzicie? Ale o co chodzi? Husiek szuka.
znajdę, bo to jest naprawdę
Mega, mega. To mega.
dokładnie Mateusz Kanecki.
Mhm.
Tak. Korzystamy dzisiaj z twojego poradnika, także wielkie chomicze dzięki i słuchajcie, ruszamy.
Dzięki.
Mamy nadzieję, że go dzisiaj pokonamy, a jak go nie pokonamy, to pierdzielę, wyprowadzam się stąd i jedziemy w Bieszczady albo nie wiem, na Bahamy czy coś.
Idziemy. Tak, dokładnie. Teleport portal Madzi. Teleport end.
Czy...
Jestem.
Ja nie pamiętam, gdzie mam ten Controls.
I teraz teleport. Do której śmierci mam się <laughs> przenieść?
<clears throat>
Za 20 tysięcy gdzieś, nie?
Mechanizm, czekaj, czekaj, journal map, nie?
Ten remove. Remove, remove, tak, remove.
Create waypoint.
To remove.
Full map.
To remove.
Będzie tutaj ósemka. Dokładnie.
Ja już mam do wybrania.
Ender portal.
Czekam tu na ciebie. Na platformie. Cześć.
Wskoczyłem.
Cześć.
Dobra, jestem.
Cześć.
Cześć, witaj, cześć.
Cześć. Cześć. Cześć.
A ja mam chyba tutaj zaznaczone dupa rakietowa salami. To było to?
<laughs>
Dupa rakietowa z salami. Chyba to.
Ja mam zaznaczono, nie wiem, teleport. Dobra, jestem.
Dobra, ja się tepam na tą dupę.
Wow, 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 wow.
Nie, to chyba jednak nie było to.
Napierdzielam w niego.
To nie było to, to nie było to, to nie było to.
Ja już biję się, Husiek.
Smokeł.
Ale mnie drmie.
O!
Dobra, ląduj, ląduj. Chowaj się.
Czekaj, kurde. Powiedzcie, że nie wiem.
Wow, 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 wow. Ładuj, ładuj mi, ładuj mi. Ładuj, chowam się.
Dobra, jestem tutaj.
Ale mi dopierdzielił, chłopie.
Gdzie ten skurczybyk? Gdzie ten skurczybyk?
Ja się schowałem, półtora serduszka mi zostało. To mnie nie trafi. Wow, wow, wow.
O!
Leje, nieźle tłuczenie.
Ale mnie tyca...
O!
Wyżej mi pół serduszko zostało i...
Ja się schowałem po... Aaaa! Durniu, zostaw mnie! O kurczy syn jaki! Czekaj, czekaj, aż się uleczę.
O. Dostaję, dostaję, dostaję.
Boli, nie?
Strasznie. Ale go denerwuje to, jak go tam... A masz, a tak.
Czekaj, ja pójdę zaraz. Ja lecę zaraz, polecę za chwilę, porozwalam mu TT. O, czekaj, bo przyleciał do mnie.
Dobra.
O! Trochę ode mnie oberwał.
Critical damage. Critical.
Ja idę mu porozwalam te jego leczące gnojstwa.
No właśnie nie wiem, ile to jeszcze ma. Tego badziewia.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu widzę go. Ma jedno na pewno na dole, widzę je, ląduję do niego. Ale mu wywalę zaraz teraz. Więcej ma niż jedno. Giń. No co jest? Ty bydlaku?
A mnie tutaj tyca?
O, rozłoży mnie. Nie. Co nim robi? Ty pół serca, ale ja żyję.
No tak samo.
To za bydle. Czego ja nie mogę mu tego rozwalić?
A mnie tutaj wypierdzielił. Jak normalnie Krzaklewski w którymś tam roku.
Ale mi krytykale wali.
Dobra, tutaj nie comprendo. Dobrze.
Czy my możemy mu zniszczyć to leczące gówno jego?
Dobrze.
O, dobra, z łuku to się niszczy, Husiek.
Tak, ja to z łuku cały czas zapierdzielam.
Ale z łuku to leczące. Ła, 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 zostaw mnie!
No to ja właśnie z łuku to cały czas naparzam.
Zobacz, ja już tu latam, pierdzielę bydlaka. No, nie będziesz się miał zaraz czymś leczyć. Ja cię normalnie...
A już chyba nie ma czym się leczyć.
Nie wiem, ale mnie napierdziela z tyłu.
A mnie tutaj ciśnie!
Co on robi?
Nie ma już tego.
Nie ma żadnego?
Chyba nie. No już traci życie, traci życie, traci życie.
Ło!
Chodź tutaj, skurczybyku, chodź tu.
Ale ja... Chodź tu, no. Chodź tu teraz. O, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, smoczku? Gdzie on jest? O, jest tu, dobra. Ale poleciał. Ja cię...
O, pa, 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 pa.
Czekaj, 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 czekaj.
A tu jakiś cwany był tutaj, kurde. Taki cwaniak był.
Ty jak spierdziela teraz, nie? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go nie widzę. O, jest tu. Zdech!
Fuck you!
Bydlaku!
Słuchajcie, już szybko poszło. <laughs>
Trochę się podzieliliśmy rolą, ale kurde głośno!
No. A tutaj wypierdziela. To jest tutaj ten.
Masz?
Te mam jakiegoś, w ogóle mam jakiegoś stejka.
Bo tam się rozpierdziela, wiesz, w dole chyba to. Czekaj, ja zrobię porządek. O, patrz, patrz jak giną te etki. O, chłopie!
Eduardo.
Chłopie, ten łuk jest normalnie niesamowity. Ile masz życia?
Dwa serduszka.
A ja pół.
Co, ale co, tak będę go długo kopał?
Zaraz będę miał więcej.
Ty,
No kop, nie marudź, no.
bo. Ale wiesz, aha, bo ty masz tego, ja nie mam tego właśnie.
No dobra, to ja kopię swoim. W dół się kopiemy do tego?
No tu kop w dół, no. Tu, z rogu, z rogu, z rogu, z rogu.
Czekaj, bo się jaram. Gdzie z rogu? Tu?
No.
I w dół?
No.
No to jestem, chodź. No, tego nie ma tej bariery, bierz to.
A.
Ty patrz ile expa. Kurde, chłopie, 136 level.
A ja to... Ej, bo ja tego nie mogę wziąć.
147. To ja to mogę wziąć? Czym to się bierze?
A rozwal ten obsydian tutaj.
Pod spodem?
No.
No, proszę.
I ten u góry?
Już. Proszę. Padło do niego. Może to jeszcze się nie skończyło, te wybuchy, co?
<laughs>
No Chaos Crystal pisze mi, że mogę to podnieść, czekaj. O, jest, rozwaliłem dziada.
O, o.
Mam cztery sztuki tego Chaos Shardy. Co się dzieje?
What the fuck? O nie.
Ty, śnieg pada.
Ty patrz, patrz, to...
Co to jest? Co to jest?
Tomek, ja ci mówię, to jebnie.
Pierdzielnie? <laughs> Czekamy, nie?
No.
Nie, my czekamy. To trzeba... Ty wiesz, ile expa z niego dostałem? Tutaj w tych kulek?
Ty, gdzie?
Wziąłeś w ogóle coś, czy nic?
Mam jednego sharda.
No ale nie, czy expa wziąłeś tutaj? Były kulki.
Nie, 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 nic, nic, nic.
To 147 level pierdolnęło mnie. I to ostro.
No to właśnie mówię, że to pierdychy.
No ale dobra, i tak się odradzam. I gdzie jestem teraz? Ty, no na górze, chodź, chodź do góry, polecimy, to są te wieże. Widzisz je? Wywaliło całą wyspę w pierony.
No tak, widzę, widzę, widzę. No tak, no bo to samo, to tak samo wybucha jak ten.
No ale nie, dookoła coś zostało.
To coś to zostało.
Dobra, jestem. Czekaj, niech się tylko uleczę trochę. Cześć, Huziek, tam widzę ciebie. Pomachaj do mnie kilofikiem, par. Cześć, siemano. O, tu, halo.
<laughs>
Ale dostał w pierdziele. <laughs>
Ale powiem ci, że no trzeba się narobić.
Ty, ale powiem szczerze od razu, ja to wielkie podziękowanie również dla widza naszego, bo bez tego poradnika, tak, wypijemy twoje zdrowie, dokładnie, bo bez twojego poradnika byśmy naprawdę gówno zrobili.
No. Zdrowie twoje.
Wiecie co, ile jest konfiguracji samej zbroi, tudzież mieczy.
No.
Zobaczcie w ogóle, co trzeba mieć. O, patrzcie. No nie potrzeba brać było tamtego, ale zobaczcie, jest coś takiego jak Draconic Flux Capacitor. To jest tak jakby akumulator dodatkowy do tej naszej zbroi, nie?
No. No tak.
No i on pobiera to nasza zbroja, jak dostawaliśmy w pierdziel z tych akumulatorów, żeby ją znowu naładować.
Mhm.
Bardzo szybko.
Raz, dwa, trzy. Ja trzy pełne akumulatory i no prawie cztery pełne akumulatory wykopałem.
No to ja dwa pełne akumulatory i z trzech mi zaczęło pobierać, no ale ty walczyłeś z nim bezpośrednio, ja ganiałem trochę, rozwalałem te jego leczące gówna.
No. Ale powiem tak, jednej osobie naprawdę jest ciężko.
No ciężko by było. To co, wracamy do domu, tak?
No pewno.
No to M, point, point,
Tomeł.
domeł. Dobra, jestem na klocuchu. Tutaj na górze jestem. I wracam. Skończyłem Minecrafta!
Po raz któryś tam to będzie, to jest gra, na którą najwięcej razy przeszliśmy.
Hello! Hello!
<laughs>
Tak, tak. Tutaj skończyliśmy ją wzdłuż i wszerz, w poprzek, od spodu, od tyłu.
No i słuchajcie, teraz skoro mamy te shardy, no to czeka nas nie lada zadanie, ponieważ jeszcze tutaj na dole.
Doustnie. <clears throat> Gdzie jesteś? Na zewnątrz? Dobra.
Jeszcze do zrobienia są ten cały reaktor stabilizer, reaktor stabilizer focus ring. Jak ten reaktor zrobić? Na razie nie mam zielonego pojęcia.
Ale to i tak czy inaczej musimy, Huśku, przygotować to pomieszczenie. Tam to jedno pomieszczenie jest zrobione w tej górze, wiesz co, żeśmy tam, co ja tam kopałem.
Tak, bo tam trzeba będzie większe pomieszczenie.
Tak, większe pomieszczenie i uważam, że trzeba je będzie zabezpieczyć tak, nie wiem, no bo to jak pierdzielnie to wywali, to niczym tego nie zabezpieczymy, żeby to nie wywaliło. Ani żadnym obsydianem, ani niczym, ale parę warstw obsydianu z zewnątrz bym dał, żeby to było, wiesz, no.
No nie, no to wiadomo.
Wiesz, byśmy dali obsydian, piasek, <laughs> lawę, wodę, <laughs> obsydian, piasek, lawę, wodę.
A czy to wiesz, to ci obsydian ci nic nie da.
No ja wiem, ale to...
To jak
Ale to takie psychiczne zabezpieczenie, wiesz o tym, nie?
łap.
Co to jest? Co...
Piłeczka.
Gramy?
Tylko jej przypadkiem nie postaw.
Czemu? A to bo to jest ten...
Bo nie wiem, czy ona, bo ona się powiększa, tak, nie?
<laughs> Drakonik reaktor, no dobra.
Ja nie wiem, czy ona nie wybucha, jak się tak postawi.
To mogę ją rzucić w ciebie?
No możesz, to tak, ja ją wyrzuciłem.
Masz. Dawaj, pogramy sobie. No. Dalej rzucaj, no co ty?
<laughs> No ale to nie mogę dalej.
Nie jadłeś żurku? No masz, jak nie możesz, zobacz, patrz.
No.
Do góry patrz. O, widzisz? O.
<laughs>
<laughs> Zabawę mają dwóch dorosłych facetów. Piłką grają. Dobra, słuchaj, to co, chodźmy, może zobaczymy na razie ten nasz, to pomieszczenie tamte.
Co, ja to bezpiecznie odłożę.
Odłóż tam gdzieś tak, żebyśmy nie wiedzieli, gdzie to jest. A te szardy dać ci z niego? Bo mam 4 sztuki.
Wrzuć do systemu.
Dobra, to czekaj, pójdę. Idę do systemu.
Teraz tak, reaktor stabilizer, rotary assembly.
To ma...
Wiem, że tego będziemy potrzebować na pewno po 4 sztuki. Pyk, pyk, pyk i pyk. Ale nie mówię, to trzeba obejrzeć poradnik. Jeszcze coś takiego jest, reaktor stabilizer, o właśnie.
Bo można jeszcze wziąć ten drakonik. Draconic Obsidian. Nie, jak to było? Jak się ta skała nazywała taka?
Ale to ska.
O, jest. Draconium Infused Obsidian. Też jest fajny blok.
No.
Ten, co stamtąd braliśmy. On ma MC, także spokojnie możemy go brać.
Chodź zobaczymy na tą naszą...
Do tej dziury.
No, jak tam...
Jak to wygląda? Tam, gdzie ma być reaktor?
No.
Dobra, to lecę. Patrz, jak zapierdziela się tutaj.
Powiem ci, że myślę, że to się tutaj zmieści.
No bo ja to mi się wydaje, że ładnie to zrobiłem tutaj. Tylko ja to wszystko, te bloki jednak wokół tych glowstone'ów, tych lamp, ja to zrobię z obsydianu, przerobię to.
Aha.
Za odcinkiem po prostu, żeby ich nie nudzić. Albo może na tym live'ie, który już tyle czasu obiecujemy, a którego nie było.
<laughs>
<laughs> Nie? Na live'ie by to można było pobudować tu trochę.
Rapid. No można by w sumie.
Tu zrobić sobie już ścieżkę ładną.
To zróbmy live'a, słuchaj, to zróbmy, dzisiaj jest środa, zróbmy live'a jutro, w czwartek.
W czwartek zrobimy live'a. Na którą się umawiamy?
To słuchajcie, w czwartek live od 20:30?
No, na 20:30 dobrze będzie.
No, to czwartek, słuchajcie, czwartek, live'ik.
Także w czwartek live z budowania, to dzisiaj tego nie budujemy. I po reaktorze ogromna prośba do Huśka i do was. Do was to przede wszystkim o to, żebyście mi podesłali w komentarzu albo napisali jakiś fajny poradnik do Thaumcrafta. Początki Thaumcrafta przede wszystkim, bo ja jestem zielony, bo czas będzie się zająć Thaumcraftem trochę niedługo, nie? Albo Thaumcraft, albo wreszcie ściągnięcie Mai i automatyczne żarcie wreszcie też.
No ja akurat jeszcze nie...
Farmy.
Automatycznie rzeczy to Maja mi na obecną dzisiaj chwilę zrobiła na Huśboxie tak, że po prostu zrobiła mi to ręcznie.
Hmm? Aha, <laughs> tak automatyka działa, tak?
Ręczną robótkę.
Miałeś ręczną robótkę.
To ja nie. Teraz tak, no to w zasadzie tak, za reaktor się teraz nie weźmiemy, bo tak naprawdę nie wiem, jak go wykonać.
No dobra.
Kompletnie nie wiem, jak się za to zabrać, nie chcę, żeby tu nic wybuchło. Wiem, że na pewno będziemy potrzebować te cztery, te reaktor stabilizery. Więc możemy to zrobić teraz.
Mhm.
4 sztuki. Chodź, dzięki, pomożesz.
No dobra, czekaj, ja sobie tylko walnę tutaj raz tego. O, i wezmę sobie duszę. Zobaczcie, ze wszystkiego ta dusza wypada już teraz.
Trzeba to zmienić właśnie.
Tak, tak, bo mamy już tych dusz normalnie ludzie więcej niż w piekle chyba u nas jest dusz w systemie.
<laughs>
No.
To.
Dobra, to słuchaj, to ja już idę, jestem. Wrzucę do systemu tą duszę, którą przyniosłem. Dobra.
A wiesz, czego będziemy potrzebować?
Jak to się nazywa? Co mamy robić? Ja sobie spisałem.
Reaktor stabilizer.
A, stabilizator.
Stabilizer.
Reaktor, S, T, A.
Zrób dwa, ja zrobię dwa.
Stabilizer. Jest, to jest to. No to praktycznie czekaj. Reaktor stabilizer rotory assemble. To jedno, co trzeba robić. A do tego reaktor stabilizer outer rotor.
Nie ma diamondów w tym?
Nie, są diaksy. Chcesz diaksów? A to się robi z tego i z Draconium Ingot i Draconium Core. Dobra. Draconium. A to tam w systemie o wiele łatwiej i prościej to się robi, nie? Jak tam wrzucasz wszystko, nie?
Tak. Dlatego tutaj robię.
Draconium. Ingot 4, 5, 6, 7, 8.
Dobra, jeszcze coś takiego.
Dobra, a tak zrobię. Jak będę miał problem, to później inaczej zrobię.
O. Chyba dwa, nie?
Draconium Ingot.
Tak.
Teraz trzeba diaksy.
To mamy. Nie mamy tego. To też potrzebujemy.
Diaksy.
3, 4, 5, 6, 8.
Ja zacząłem od tego. Wyvern Core, diaksy gold. Core, core, wyvern core, to.
Dobra. To mamy.
Golda.
Mhm.
Golda.
Tyle dirta w całym huśku.
Dobra. I tak potrzebujemy dwie sztuki.
Nie widziałeś tego, huśku.
Tu mam diaksy, wyvern core i to.
Dwa już token.
Aha. Pyk, pyk, pyk.
Uuu.
Dwie sztuki. Raz, dwa. Do dwóch. Dobra, teraz ten środek to się robi to. Ile tych sztuk będzie potrzeba? Raz, dwa, cztery.
Wiesz, że tu potrzebujemy tego.
Mogę to od razu.
Ile tych shardów rzuciłeś?
Co? Których shardów?
Tych, co żeśmy zebrali?
4.
4? Dobra.
Mhm. 4.
To już dwa poszły.
Ja na razie tam nie jestem, ja na razie tu jestem.
Jeszcze dwa zostały, więc wystarczająco.
T, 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 to chcę zbudować.
Ale to. To.
Mhm, dobra, tak, tak, tak.
Raz.
No co nie mogę tego ułożyć? No do jasnej cholery, no.
I dwa. Dobra, mam.
Tararara.
Ty już zrobiłeś tamto?
Tak.
Co ja mam nie tak, że ja nie mogę tego zrobić?
Ja pierdolę, jak to ma działać?
A, bo to Draconic Core. Boże, przepraszam was bardzo. Pomyłka z mojej strony.
Ale jakie dziwne.
Nie wiem, jak to ma działać. Ja na razie muszę...
Ja też nie wiem, jak to ma.
Core Draconic Core, to czyli to. Dobra, teraz będę już mógł to zrobić.
<clears throat>
Pyk, pyk i pyk. 4 sztuki. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jak to ma działać, jak mówię, nie wiem. Na pewno jeszcze widziałem coś takiego jak Reactor Energy Initiator.
Teraz to, to.
Dobra, to jeszcze to zrobię, bo to chyba potrzebujemy sztuk jedną, z tego co pamiętam, z poradnika jakiegoś.
Advanced Draconium Ingot. Potrzebuję teraz. Kurde. A, D, W.
Na pewno to.
Może inaczej. D, R, A. Boże. Dra. Ko, N. I um. Jest Advanced Draconium. To to.
A Dzingis, powiedz ty mi taką jedną rzecz.
O, słucham. Nie, nic nie kradłem.
Czy my mamy jakąś kopię z save'a tutaj, czy coś?
Nie, znaczy mogę zrobić. Przecież to żaden problem. <clears throat> Przed uruchomieniem reaktora na pewno zrobimy.
Tak, no właśnie, bo to...
Teraz to.
Ogólnie by się przydało. A jak ją nie?
Żelazo. Dawaj to. Oddaj to. Jeszcze żelazo jest potrzebne.
Jakiś Fluxgate.
Ja się muszę wreszcie nauczyć obsługi tego internetu, bo tam w internecie widzę, wrzucasz i to o wiele szybciej.
Tak, to nie trzeba ustawiać ręcznie, nie? Pyk, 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 pyk i już gotowe.
Co to jest? Wyvern Core. Wyvern Core jeszcze potrzebne. A mam Wyvern Core. Prawda? No dokładnie. Czyli takiego gówienka potrzebujemy dwie sztuki. Raz, dwa.
A może jeszcze mamy marbla w tym?
Mam. A Chaotic Core się z czego robi? Orzesz w mordę. A Aquadent Core to takie ten. Wiem, co to jest.
Ale jest w systemie jest.
Trzeba mi chaos shardy.
Są dwa w tym systemie.
Tak? Jak tutaj się robi to? Jak tu się wyszukuje? Weź mi powiedz. A, tak samo.
No wyszukujesz sobie w tym NEI w recipe i po prostu później trzymasz sobie shift i klikasz na ten pytajnik i wtedy ci automatycznie układa.
Widzę. Dobra, mam. To zrobiłem. Tak, rozumiem już. To trzeba zrobić. O. Ale brakuje mi tego. Chyba to były wywierny? Nie, to Aquadent Core mi brakuje. Nie ma w systemie. Dobra, muszę ten iść tutaj.
Już zrobić.
O. Core. K, o, re, o te. Raz, dwa, trzy, cztery. Potrzebne. Ale do dwóch to 8, przepraszam. 3, 4, ale spada to MC. Trzeba znowu, kurde, pójść nakraść tego. Dobra, to już teraz robię. To będzie to, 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 pyk. Dwie sztuki. Raz.
A fucking dirt.
Dwa. Zestakowało się. Czyli mam to, mam to, mam to, a to jeszcze. Draconic Energy Core. Potrzebne dwa. Naładowane te Draconic Energy Core potrzebne?
Tak.
A mamy takie naładowane w ogóle? D, R, A, K, O. New Energy Core. Raz, dwa. Dobra. Czy to już będzie wszystko? Żeby to zrobić? To mam, to mam, to mam, to mam.
Wiem, że to chyba tak to będzie jakoś tam ten tego. Wiem, że tutaj
O. No co jest? Czego mi brakuje? To mam.
mam nieodpartą ochotę postawić tą kulkę tutaj.
A, ten środek, widzicie? Tego mi brakuje. Tego mi brakuje. Raz, dwa.
<laughs> Ale obawiam się, że tutaj trzeba coś dołączyć.
Dobra, i teraz... Ty nie psuj, nie psuj beze mnie, co?
Nie, bo jeszcze tutaj nie postawiłeś.
Dobra, zrobiłem też te dwa reaktory stabilizery. Dać ci je? Czy do systemu wrzucić?
Zapraszam tutaj.
Czy do ciebie?
Nie, chodź, zapraszam tutaj.
Do dziury?
Tak, do dziury.
Do dziury. Husiek mnie zaprasza do dziury.
<laughs>
Brak słów. Jestem. O, no dobra. I co, mam stawiać na tych wariatach, tak?
Tak, tak samo jak i ja.
Aha, dobra. Tą dziurą do środka, tak?
Tak.
Jak to się... No to się nie tak się postawiło.
<laughs>
Takie zaraz zniszczę. Oddaj to. Pewnie dlatego, że to muszę jakoś niżej stanąć, nie? Zaraz, zaraz znowu tak samo mi się postawi na pewno.
Do drugiej strony. O tu.
Od tej strony stawiać?
Mhm.
Aha.
Pięknie.
No dobra, dziękuję za podpowiedź. Masz.
Nie pięknie.
Nie, no to tu będę musiał trochę to rozkopać.
Znaczy, ja nie wiem, czy ogólnie czego, czy tutaj tego nie mamy za wysoko, bo chyba jest za wysoko. Znaczy za nisko, sorry.
Nie, no to rozkopiemy to na live, ja to później obsydianem wyłożę.
No. Znaczy nie tyle co rozkopać, tylko podnieść to po prostu wyżej.
Ale co wyżej podnieść?
To, tu. To jest tak o.
A, aha, podłoga tu.
Bo to jest za nisko.
Mhm.
To znaczy można by tego obniżyć, ale tutaj będzie taka kulka. Znaczy, no mówię, no nie, ja nie wiem, co tu się jeszcze podłącza do tego. Nie wiem jak to. Wiem, że tutaj tą kulkę.
Wiem, że ta kulka, ja to widziałem, jak to działało, ona się będzie ładowała od tych stabilizerów.
Tak, ona kulka będzie tutaj na tym i ona to będzie rosło, tak, jak drożdże.
Taka będzie coraz rosła. No. Tak, jak ten, wiecie, jak tak do góry, jak serniczek w piekarniku.
W placku jakimś. O.
Będzie rosło.
Dobra, to co?
A to ma być jakaś stabilizacja, ale jak to działa, to mówię, to nie wiem. I słuchajcie, także piszcie nam protipy odnośnie tego. Może ktoś z was ma jakiś fajny poradnik, tak jak właśnie tutaj dostaliśmy poradnik do zabicia smoka.
Mhm.
No i zobaczymy, postaramy się coś takiego zrobić, żeby to przynajmniej nie pierdyknęło.
Wiem, że to też będzie wymagało jakiegoś chłodzenia później. Pamiętam chyba.
No chyba tak. A jak nie, to tam tutaj
No, ale to już w kolejnym odcinku. Ale zrobimy sobie przed uruchomieniem na pewno kopię save'a, żeby nam to nie wywaliło w kosmos, nie?
kopię.
Żebyśmy nie zniszczyli sobie planety, bo przyjdzie nam się wyprowadzić, tylko nie wiem gdzie, bo nie mamy Galacticrafta.
Dokładnie, dokładnie. Daleko byśmy się wyprowadzili.
A niedługo jeszcze również zobaczycie coś tutaj fajnego, bo mamy...
I tyle.
A pokażę im tak na szybko tego moda. Pamiętasz co? Mieliśmy sobie transport organizować.
Transport?
No. Nie pamiętasz?
No nie.
Tory.
<clears throat> A, no tak.
Race of War, moi drodzy. Jest Race of War.
Będziemy jeździć pociągami.
Będziemy jeździć pociągami, które będą zasilane normalnie węglem. Też pobudujemy trasę.
Wungiel i
Także będzie fajnie. Będzie fajnie. I wreszcie, wiecie co?
Dobra.
I wreszcie może kogoś takich z budowniczych byśmy też zaprosili, to nam taką trasę kolejową by wyznaczyli.
No.
O.
O.
No, widzicie, pomysły są.
Mosty, nie mosty.
Dobra, a tymczasem borem, lasem zbliżamy się do końca tego jakże bardzo ciekawego, wspaniałego, fajnego, ocnego, udanego odcinka.
Zacnego odcinka. I udanego.
Wreszcie, gdzie żeśmy coś zrobili. Także jak się wam film spodobał, to tak, o tak, o tak, tak w górę.
Łapencję w górę.
Weźcie w ten subik, w ten dzwonek też, żebyście, przydało się, żebyście tam kliknęli, przydzwońcie, tak.
Subik. No. Przydzwońcie tak. Inoros.
I no raz.
No i co? Dzisiaj środa, dzisiaj mamy odcinek, czwartek, 20:30, live'ik.
Live z Minecrafta tego wreszcie.
Dokładnie. U mnie znajdziecie na Twitchu, link u mnie w opisie, a u Dżingisa znajdziecie na YouTube.
A mnie znajdziecie na YouTubie.
Także kto gdzie woli, tam se będzie oglądał, a najlepiej może oglądać i tu, i tu. No.
Oczywiście, nie ma z tym najmniejszego problemu. I słuchajcie, oczywiście na koniec.
I za 3 złote będziemy robić przysiady. <laughs>
Ja mam chore kolano.
Żartowałem.
No to dobrze.
<laughs>
<clears throat> I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i do kolejnego spotkania. Trzymajcie się. Cześć, yo, pa!
Na razie, yo!